Podobno jeden z największych ostrzałów, jak nie największy ostrzał rakietowo-dronowy Ukrainy od początku wojny. Spędziliśmy noc w sztabie pod ziemią, w bunkrze, mieliśmy dostęp do, do radarów, więc widzieliśmy na własne oczy, jak wygląda, jak pracują samoloty ukraińskie, jak F szesnaście po polskiej stronie się wzbiło w powietrze i to nie jedno. Wczorajszy dzień był bardzo intensywny, spędziliśmy go na pozycjach z chłopcami, z brygadą, którą wspieram od początku wojny, z brygadą, która pokazała nam, jak pracuje. Byliśmy tysiąc dwieście metrów od rosyjskich pozycji. Trwał ostrzał obustronny, używano czołgów jak artylerii na dystansie około sześciu do dwunastu kilometrów, jak również moździerzy sto dwadzieścia, ale byliśmy świadkami uderzenia drona F P V na dystans ponad dwudziestu kilometrów w wieżę telekomunikacyjną rosyjską i ta wieża e, wyłączyła zasięg telefonii komórkowej na, w obrębie około e, pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów. Także robotę chłopcy wykonali do-, doskonałą, a my jednocześnie mieliśmy możliwość zobaczyć ich w sprzęcie i w odzieży, którą im bezpośrednio wcześniej dostarczyliśmy. Nasza praca to nie tylko dostawy bezpośrednie, ale również szkolenia. Kilka dni temu przeszkoliliśmy policjantów, którzy za chwilę będą żołnierzami, wchodzą do, do jednostki bojowej w Chersoniu. Sytuacja w Pokrowsku, jak wiecie, jest tragiczna. Rosjanie próbują okrążyć Pokrowsk i go zniszczyć. Siła żywa po stronie rosyjskiej jest olbrzymia i ma bardzo dużą przewagę nad siłą żywą po stronie ukraińskiej. Po stronie ukraińskiej jest przewaga techni-, technologii i techniki, której brakuje po stronie ro-, rosyjskiej na tym odcinku frontu. Niestety nie przekłada się to na ża-, żaden sposób na falę zwycięstwa po stronie ukraińskiej. Ukraińskiej. Jednostki się powoli wycofują i być może Pokrowsk może być stracony. Nie wiem, co musiałoby nastąpić, żeby w najbliższych dniach sytuacja się zmieniła i odwróciła. Na e, odcinku chersońskim, e, sta-, sytuacja ustabilizowała się, natomiast chłopaki są bardzo pewni tego, że w najbliższych miesiącach lewa strona brzegu zostanie odbita, dlatego że morale po stronie rosyjskiej jest bardzo, bardzo niskie. Wycofują się powoli z tamtego rejonu. O-, odcinek charkowski, na którym teraz byliśmy, spokojnie stabil-, sa-, sytuacja ustabilizowana na odcinku o-, obok Wołczańska. Jeśli chodzi o wycieczki, ekskursje do, na, odcin-, na odcinek rosyjski pod Kursk, no trzymamy kciuki, żeby utrzymali to jak najdłużej. Chcą utrzymać ten odcinek Ukraińcy jak najdłużej, żeby mieć cokolwiek do negocjacji.